Witam Państwa. Przedstawiam golarkę Philips serii 5000, którą dostałem do testowania dzięki uprzejmości firmy Philips. Znajdowała się ona w takim oto pudełku, wewnątrz którego znajdziemy główne elementy całego zestawu. Etui, bardzo wygodne, zapinane na zamek koloru czarnego, idealnie nadające się do podróży, wewnątrz którego znajdujemy golarkę. Sama golarka zbudowana jest z trzech głowic, które poruszają się w pięciu różnych kierunkach. Idealnie dopasowuje się do każdej twarzy dzięki ruchomości samej końcówki, jak i ruchomości każdej z głowic. Głowice działają na zasadzie podnoszenia zarówno krótkiego, jak i długiego włosa, a następnie jego ścięcia, dzięki czemu jest ona bardzo dokładna i szybka w działaniu. Jak widzimy, bardzo dobrze trzyma się w dłoni, jest lekka i jest również bardzo cicha. Po włączeniu słyszymy tylko taki oto dźwięk, dzięki czemu nie ma żadnych przeciwwskazań do używania podczas, tak jak w moim przypadku, sytuacji, gdy w pokoju obok śpią dzieci, nic się nie dzieje, dzieci na pewno się nie obudzą. Po zakończonej pracy golarkę wkładamy do urządzenia Smart Clean. Dzięki temu systemowi Smart Clean golarka sama się ładuje, czyści i konserwuje. W zestawie mamy również trymer, dzięki któremu możemy idealnie dociąć zarówno brodę, jak i wąsy. Przejdźmy może do pokazu samego golenia. Według zaleceń producenta powinniśmy wykonywać ruchy koliste. Jak widzimy, po zakończeniu golenia twarz jest idealnie gładka. Teraz wystarczy nam tylko opłukać golarkę pod bieżącą wodą, a następnie włożyć do urządzenia, które wykona całą resztę pracy i włączyć. Dziękuję za uwagę.